Zodiakalne bliźnięta! Cześć bliźnięta, jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was jest w porządku, a dzisiaj chciałbym zaprosić Cię do tej przygody tarotowego czytania, tygodniowego czytania właśnie dla Ciebie, właśnie dla Twojego znaku zodiaku. Więc jeśli jesteś ciekawy tego, co przyniesie energia tego tygodnia, co wniesie energia tego tygodnia dla Ciebie, do Twojego życia, to koniecznie zostań ze mną do końca trwania tego filmu. A teraz pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, no a ja już w tym momencie dla Ciebie z myślą właśnie o Tobie kładę moje magiczne karty, no i zadaję to, to fundamentalne pytanie, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o energię tego tygodnia, co wydarzy się w Twoim życiu ważnego z perspektywy tego tygodnia. Mam nadzieję, że jesteście już gotowi, bo już w tym momencie kładę dla Was moje karty. Przede wszystkim droga, wyjazdy, podróże. W tym tygodniu mogą być jakieś podróże przed Tobą, albo też możesz planować jakieś wyjazdy, albo na przykład możesz się komunikować z ludźmi ze świata, z zagranicy, ludź, z ludźmi, którzy mieszkają daleko od Ciebie i generalnie te kontakty będą dla Ciebie niezwykle ważne, niezwykle istotne. Otwórz się na właśnie takie e, kontakty. Być może ktoś będzie z Twojej przeszłości chciał się do Ciebie odezwać właśnie w tym tygodniu. Masz bardzo dobry czas do tego, żeby rozmawiać, do tego, żeby poznawać nowych ludzi. Masz świetny czas do tego, żeby no, mieć takie wysokie aspiracje, żeby być taką osobą pogodną, twórczą, kreatywną. No i ta droga, ona tutaj bardzo mocno się w tym naszym czytaniu zaznaczyła, pokazała. To jest taka sytuacja, w której na przykład możesz wyjeżdżać, możesz podejmować u siebie w swoim domu gości. Generalnie to życie towarzyskie będzie bardziej efektywne. Tutaj ktoś, ktoś do ciebie albo przyjedzie, albo może wyjdziesz na miasto, może z kimś się umówisz na kawę, może właśnie ktoś będzie potrzebował twojej rady, twojej, twojego wsparcia, albo na odwrót, to ty będziesz chciał się wygadać, to może ty będziesz chciała się wygadać. Generalnie to życie towarzyskie będzie dla ciebie w tym tygodniu bardzo istotne, bardzo ważne. Jeśli chodzi o sprawy sercowe, jeśli chodzi o sprawy emocjonalne, to jeśli jesteś bliźniakiem, który na przykład jest w związku i yy, chciałbym Ci powiedzieć, że masz też bardzo fajny czas do tego, żeby naprawić jakąś relację, naprawić jak, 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 jakiś temat, który no może Ciebie, mm, no nie wiem, jakoś tak się nie spodobał, może jest jakiś temat w Twoim związku, który wymaga poprawy, naprawienia tych stosunków. Jeśli masz taką sytuację w życiu, że nie do końca Ci się dobrze układało, albo nie, nie, do, nie do końca mogłeś się dogadywać, mogłaś się dogadywać ze swoją partnerką, ze swoim partnerem, to chciałbym Ci powiedzieć, że masz bardzo, bardzo dobry czas. Dlaczego? Dlatego, że będziesz emanował, że będziesz emanowała siłą, mądrością, siłą taką witalną, taką witalnością, zdrowiem. Tarotowa karta mocy się pokazała w Twoim układzie, a to jest od razu taki sygnał, taki znak, że no nie zabraknie Ci siły, nie zabraknie Ci siły w tym tygodniu do tego, żeby realizować swoje marzenia, żeby realizować swoje życzenia. Otwórz się na wewnętrzną moc, którą masz w sobie i musisz pamiętać o tym, że ten tydzień będzie takim bardzo magicznym, bardzo magnetycznym czasem. A wiesz dlaczego? Dlatego, że tarotowa karta siły mówi o tym, że będziesz miał, że będziesz miała bardzo silną aurę wokół siebie. I ja chciałbym Ci tylko przypomnieć bardzo ważną, chyba nawet najważniejszą zasadę energii, że energia idzie w zgodzie z Twoją uwagą. Na czym się będziesz skupiał? Na czym będziesz się skupiała? Na jakie będą Twoje priorytety życiowe? Tam pójdzie energia bardzo silna, bardzo mocna. I zamiast marudzić, że to niedobre, że tamto niedobre, że ten skrzywdził, że tamta wykorzystała, albo jeszcze coś innego, to uwaga, bo przy tego typu myśleniu, przy czarnowictwie, energia pójdzie w tę stronę. Nie jako energia uzdrawiająca, bo ku temu trzeba mieć taką intencję. Ale jeśli tylko będziesz myślał, jeśli będziesz myślała o starych zranieniach, o starych krzywdach, to niestety boję się, że możesz wyrządzić sobie z tym w, w, te, w takiej postawie sporo e, kłopotów, że możesz sam sobie, sama sobie po prostu bardzo mocno zaszkodzić. Dlaczego? Znowu to samo. Energia idzie za twoją uwagą. Więc jeśli będziesz wskrzeszał takie czarne rzeczy, no to niestety będziesz zasilał, będziesz zasilała te wspomnienia swoją energią i ta twoja energia zamiast w fajną stronę pójdzie właśnie w tę stronę, w tę stronę, którą nie chcesz wskrzeszać. Dlatego tak ważne jest pozytywne myślenie, tak ważna jest wiara w siebie, w swój potencjał, w swoje możliwości, w to, że twoje życie będzie lepszym życiem, ale to ty masz stery w swoim życiu. Nie ma czegoś takiego jak zła karma, złe przeznaczenie. Są pewne rzeczy, które trzeba przepracować w swoim życiu, no bo przecież po to tutaj zostaliśmy powołani, po to przyszliśmy na świat, żeby się uczyć, żeby się doskonalać, żeby no, pociągnąć to nasze życie w dobrą stronę. Nikt z nas nie urodził się e, i żyje tylko i wyłącznie linią prostą i wszyscy mamy tylko albo dobre, albo złe wydarzenia. One są wynikiem twojego wyboru życiowego, po prostu. Czasami człowiek jest zbyt naiwny, czasami człowiek e, za bardzo chce e, tylko dawać i wtedy też jest problem. Czasami inni wolą tylko brać, ale wtedy z kolei nie ma później e, kontaktu z fajnymi ludźmi. To wszystko jest kwestią pewnego wyważenia, to wszystko jest pewną e, kwestią pracy nad sobą. I dzisiaj na pewno chciałbym Ciebie namówić do tego, żebyś pracował, żebyś pracowała nad sobą, nad swoimi emocjami, żeby też nie było takiej sytuacji, że emocje będą decydować o Tobie, że emocje będą e, Tobą władać, bo oczywiście, jako że jestem bardzo emocjonalną osobą, e, wysoko wrażliwą osobą, to też sporo ćwiczę w tym temacie, ale też chcę Ciebie namówić do, do tego, żeby, żeby ćwiczyć w sobie taką postawę asertywną, ale i też właśnie, żeby ro- rozbudzać swoje talenty, żeby skupić się na sobie, żeby dawać sobie radość, bo jak będziesz szczęśliwą osobą, to też wszyscy wokół Ciebie będą sz- w- żyć w szczęściu, bo to tak działa, że jeśli będziesz uśmiechniętą mamą, jeśli będziesz uśmiechniętym tatą, no to automatycznie ta energia będzie udzielała się Twojej rodzinie. Jeśli pójdziesz do pracy z uśmiechem, to też ta energia będzie się udzielała wszystkim dookoła i będziesz zarażał innych właśnie pozytywnym myśleniem, będziesz zarażała wszystkich dookoła pozytywnym myśleniem, co przełoży się ostatecznie na to, że w pracy zapanuje inna atmosfera, inna energia. Czymś innym oczywiście jest to, że jeśli ktoś jest tak czarny i tak w ogóle no nie do podbicia, no to taką osobę, osobę oczywiście trzeba zostawić, bo ma coś do przepracowania w sobie, ale my mówimy teraz, ja mówię teraz o tobie, nie o tej osobie, więc dla ciebie jest taka rada właśnie, żeby być osobą taką fajną, uśmiechniętą. Jeśli szukasz miłości, masz bardzo dobry czas do tego, żeby poznać kogoś wartościowego, kogoś szczególnego, kogoś, z kim będziesz mógł, będziesz mogła w przyszłości zbudować fajną, stałą re- relację. No i nastaw się na nowo poznane osoby. Tarotowa karta głupca się pokazała, a więc masz nową drogę, nową drogę serca, nową drogę miłości. Przed tobą ktoś, kto wejdzie w twoje życie. Jest szansa, żeby to było w tym tygodniu, ale znowu pamiętaj o tym, że w tym tygodniu masz siłę, masz moc, więc wszystkie oczy będą kierowane właśnie na, na ciebie, w twoim otoczeniu, w twoim, w twojej społeczności. Będziesz odgrywał, będziesz odgrywała bardzo ważną rolę. Nawet jeśli twoje otoczenie to tylko dom i najbliższa rodzina, spoko, fajnie. Dla tych ludzi będziesz osobą bardzo ważną, może nawet najważniejszą. Dlatego tutaj, no, tak jak mówiłem, wszystkie pryzmaty, wszystkie oczy będą właśnie kierowane na ciebie. Ale tobie to będzie pasowało. Nie widzę tego, że, żeby tobie to miało zaszkodzić. Absolutnie nie. Mało tego, warto wykrzesać z siebie właśnie jak najwięcej, po to, żeby pracować nad sobą i być osobą kreatywną, ambitną, no i taką właśnie bardzo, bardzo twórczą.
Też właśnie w temacie miłości chciałbym powiedzieć, że jeśli na przykład chciałbyś, jeśli chciałabyś zostać mamą, tatą, to masz ku temu bardzo, bardzo dobrą okazję. Tutaj chcę Ci powiedzieć, że energie tego tygodnia wspierają macierzyństwo. Tak tutaj się to pokazało, tak to widzę, tak to, tak to czuję. W sprawach zdrowotnych zwróć uwagę na sprawy kardiologiczne, na sprawy sercowe, ale one bardziej wiążą się na przykład z emocjami, czyli to na przykład nie jest tak, że jest silna jakaś taka potrzeba kontroli lekarskiej w sprawach sercowych, tylko chodzi o emocje, chodzi o stres, żeby go zredukować, żeby bardziej być taką osobą zrównoważoną. To się tutaj w kartach bardzo mocno pokazało i zadbaj również o bezpieczny, zdrowy sen. Wyciągnę teraz dla Ciebie kartę rady, no i zobaczę sobie, jaka jest rada dla Ciebie na ten tydzień. Pomyśl o sobie i ja już kładę dla Ciebie taką kartę. No i znowu, kochani Państwo, tarotowa karta mocy. Ona dzisiaj się pokazała dwa razy. A więc masz tę siłę, masz tę siłę przebicia. Energia idzie za Twoją uwagą. Im bardziej będziesz pozytywną osobą, im bardziej będziesz myślał pozytywnie, tym więcej pięknych rzeczy będzie Ci się przytrafiało w tym tygodniu. Im bardziej wierzysz w cuda, tym bardziej te cuda będą Ci się po prostu przytrafiały. Masz świetną energię, masz świetny czas do rozwoju, do rozwoju zawodowego, do rozwoju finansowego. Zadbaj o siebie. Naprawdę uda Ci się doznać takich małych cudów w Twoim życiu, ale otwórz się na nie, bo będziesz naprawdę taką osobą bardzo silną, bardzo kreatywną, bardzo zwartą, taką otwartą. Super, naprawdę masz super czytanie na ten tydzień. No i mam dla Ciebie jeszcze jedną kartę, to jest przekaz dla Twojej duszy. Co powinna usłyszeć Twoja dusza w tym tygodniu? Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, a ja już wyciągam dla Ciebie taki przekaz właśnie dla Twojej duszy. Wyzbywam się wszelkich oczekiwań. To jest przekaz dla Twojej duszy. I posłuchaj teraz dalej. Swobodnie płynę z prądem życia. Kocham siebie. Wiem, że na każdym kroku czeka mnie coś dobrego. I to coś dobrego są tym, to, te, te sprawy są związane z tymi cudami, które będziesz doświadczał, które będziesz doświadczała w tym tygodniu. To mogą być malusieńkie, malutkie cuda, ale będziesz je doświadczał i tylko od Ciebie zależy, czy Ty je zobaczysz, czy Ty je dostrzeżesz, czy Ty je pominiesz. Ale to jest już związane z Twoją wolną wolą. Yy, kochane zodiakalne bliźnięta, pięknie dziękuję za czas poświęcony, za wszystkie lajki, za wszystkie serducha, za czas poświęcony, za to, że byłeś, za to, że byłaś yy, uczestnikiem tego czytania. Napisz w W komentarzu dwa zdania w temacie tego czytania. Czy jest zgodne, czy jest spójne, czy jest trafne, czy z Tobą rezonuje. Co sądzisz, co uważasz w temacie tego czytania, tego horoskopu? Napisz od siebie dwa zdania, będzie mi bardzo, bardzo miło, tym bardziej, że ja kocham i uwielbiam czytać Wasze komentarze i zawsze, zawsze to robię. Jest mi strasznie miło, że mm, po prostu tak pięknie, tak licznie piszecie. Jest mi naprawdę z tego powodu bardzo, bardzo miło. Jestem bardzo dumny z mojej pracy, którą wykonuję na Twoją rzecz. Yy, Dziękuję za czas poświęcony i zachęcam do udostępniania tego filmu. Niech inne bliźnięta również mogą korzystać z tego, co tutaj się dzisiaj nam wydarzyło. A ci z Was, którzy są tutaj nowi, chciałbym poinformować, że publikuję dwa razy w tygodniu. Publikuję oczywiście we wtorek, publikuję w piątek. I jeśli chciałbyś, jeśli chciałabyś brać udział w takich czytaniach tygodniowych, miesięcznych, e, związanych z porą roku, e, z wróżbą dla, dla Ciebie. Tutaj się dużo rzeczy dzieje na profilu, na kanale, więc jeśli chciałbyś brać udział w takich czytaniach, to gorąco zapraszam Ciebie właśnie w te dni, bo wtedy zawsze są takie premiery y, tych właśnie czytań. Y, zachęcam, zapraszam do obserwowania moich profili na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, no i oczywiście do subskrybowania mojego, mojego kanału na platformie YouTube. Za dziś pięknie, pięknie Ci dziękuję i życzę Ci pięknego, magicznego i zaczarowanego tygodnia. Kochane zodiakalne bliźnięta, trzymajcie się zdrowo i bezpiecznie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!